Widać, rozmawiałam z nią, jest przybita. Naprawdę. Nie zalewaj. Jak myślisz? Czemu dyr nas wezwał? Też nie tata nic wczoraj nie wskórę. On załatwia wszystko. Możecie wejść. Proszę. To dowód, że dla Roberta niczego nie ukradła. Najwyraźniej było to nieporozumienie. To było fałszywe oskarżenie. Sam widziałem. Może Tommy widział kogoś podobnego. Nie kłam. Zrobiliście to specjalnie. Niby po co? Żeby mnie wyrzucili ze szkoły. Nie kłóćcie się. Sprawa skończona. Portfel się odnalazł. Skończona. Należą mi się przeprosiny. Przepraszam. Zadowolona? Nie. Nie wystarczy? Chcę publicznych przeprosin. Przepraszam. Pozwoli pan? Nie widzisz, że jestem zajęty? To pilne. Ochroniarze Bustamante siedzą na zewnątrz w samochodzie. Zaraz wracam. Tym razem ci się upiekło. To było ostrzeżenie. Zostawmy ją. Jeszcze nas usłyszą. To dopiero początek. Szukał mnie pan? Co to ma być? Dokumenty samochodu oraz list od pana ministra. Nic więcej nie powiedział? Myślisz, że Twój tatuś Cię wybroni? On tylko Cię kłamie. O po czym Ty mówisz? Nie było Cię tu. Klotki krążą. Cała szkoła się z Ciebie śmieje. Nieprawda. Nie słuchaj jej. Nie wtrącaj się. Nikt mnie nie wyśmiewa. To ty tak myślisz. Ludzi od śmiechu aż boli brzuch. Czy to nie jeden z goryli twojego ojca? Niemożliwe. Co tu robi Don Nacho? To oczywiste Przywiózł w Dyrowi w prezencie samochód To cena za milczenie Brzydzę się wami Jeden gorszy od drugiego Mój ojciec nie zrobiłby czegoś takiego Obudź się, bezmózgowców. Przykro mi, że to nie ja piszę te anonimy Mogłabym wiele napisać o tobie i twojej rodzinie Doskonały przykład korupcji nie wtrącaj się. Mówiłam, że to dopiero początek. Myślisz, że twój stary naprawdę dał ty robi samochód? Przestań powtarzać te Okay, I'm going to put some of

Robimy coś ważnego. Powinnaś wiedzieć, że dwa wieki temu skończyły się czasy niewolnictwa. To dobrze, inaczej spędziłbyś całe życie na sejlach. Może on nie wie. Sejle to wyprzedasz. Świetnie. To tylko chwila. Nie idź. Nie kłóćcie się. Obrzydliwość. O co chciałeś spytać? Rozmawiałeś z Lupitą? O czym? O mnie. Zabroniłaś się, je się do mnie zbliżać. Skąd? Znam ją. Nie okłamałabym mnie. Nic takiego jej nie powiedziała. Chciałam się z nią zaprzyjaźnić. Ostatnio nic mi nie wychodzi. Najpierw zegarek teraz to. Pragnęłam udowodnić, że mi na tobie zależy. Nie musisz mi niczego udowadniać. Wszyscy są przeciwko nam. Lupe, Lupe i ja. Nie wiem czemu. I jak pierwszy dzień zajęć? Dobrze. Już się nakręciliście? Świetnie. Za kilka chwil podadzą do stołu. Przygotujcie się. Wcześniej wasz kolega chce jednak coś powiedzieć. Skoro się tu zgromadziliśmy, chciałbym przeprosić Robertę. Nie ukradła mi portfela. Oskarżyłem ją bezpodstawnie. Na przeprosiny przeniosłem ci prezent. Przyjmij go. Oby to naprawiło nasze stosunki. Bardzo ładny gest. A teraz przygotujcie się do kolacji. Za chwilę do Was dołączę. Zobacz. Nie gryzie. Super. Ładniejsza niż w rzeczywistości. Jesteś geniuszem. Wyszło ci niesamowicie. Picasso to przy mnie bez talencie. Szkola, że to nie Diego. Spokojnie. Nie kłóć się z nimi. Muszę coś zrobić. Jeśli to, co powiedziałaś o samochodzie, to prawda, będą tylko czekać na odpowiednią chwilę, żeby się ciebie stąd pozbyć. Lupe ma rację. Uważaj na siebie. Muszę coś zrobić, żeby się nie zorientowali. Już wiem. Do kogo dzwonisz? Do znajomego dziennikarza.